Wszystkie nasze ciągniki biorące udział w dzisiejszym pokazie wyposażone są w system John Deere Link, dzięki któremu możemy zaobserwować pod naszym namiotem w naszym telebimie wszystkie ich dzisiejsze osiągi. Prezentujemy dla Państwa maszyny firmy John Deere serii osiem, siedem oraz sześć, a dodatkowo maszyny towarzyszące firmy Väderstad, maszyny Opus, Cultus, Carrier Crosscutter, Carrier X L, siewnik Spirit oraz siewnik Tempo.
Manewry polowe lub warsztaty polowe, bo to są nazwy tożsame, mają na celu przede wszystkim przybliżenie rolnikom koncepcji uprawy roli oraz siewu w wykonaniu firmy Väderstad. Innowacyjnością, unikalnością na dzisiejszych pokazach jest ultrapłytka praca talerzem Crosscutter Disc zamontowanym na karierze pięciometrowym, współpracującym z ciągnikiem o mocy dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych.